Krwawy dar Stalina, powrót Pomorza Zachodniego do Polski to tytuł książki Marka Koprowskiego, która w czwartkowe popołudnie została zaprezentowana w Miejskiej Bibliotece Publicznej. Autor odpowiada w niej na pytanie, jak przejęcie władzy nad regionem przez Niemców przyczyniło się do upadku Rzeczpospolitej i jak Niemcy usiłowali zgermanizować i wyrugować się wszelką polskość na tych terenach. Posłuchajmy rozmowy.
Krwawy dar Stalina, powrót Pomorza do Polski to pana najnowsza książka. Najpierw może spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego to Pomorze jest takim języczkiem uwagi u wszystkich już od czasów Krzywoustego albo i wcześniej.
Dla Polski Pomorze jest takim regionem, uważam, bardzo strategicznym, najważniejszym, ponieważ jeżeli wrócimy do piastowskich granic, to Polska nie może egzystować jako państwo niepodległe na dłuższą metę bez posiadania tego Pomorza. Pomorze jest wręcz kluczowym takim regionem, który gwarantuje nam niepodległość. Poprzez ten region mamy wyjście na morze, na porty, na cały świat. Takiego regionu na przykład brakuje naszemu południowej sąsiadowi Czechosłowacji. Także tutaj i on, ten region odgrywał bardzo ważną rolę również w czasach niemieckich. To był tutaj taka forpoczta parcia Niemiec na wschód. Stalin odbierając go Niemcom i dając go Polakom, traktując to jako powrót Piastów na swoje dawne ziemię, chciał po prostu osłabić maksymalnie Niemcy. Jeszcze do tego dołożył Szczecin, wszedł poza tą linię Odry i Wisły i jeszcze zabrał główny port niemiecki na Bałtyku, jakim był wówczas Szczecin, też dorzucił go Polsce.
Można powiedzieć, że byliśmy tutaj takim nieustannym polem bitwy. Niemcy uważali, że to są ich ziemie, Słowianie, że to ich. Wschód uważał, że one się powinny należeć właśnie też Słowianom. No a ci, co tutaj mieszkali, to oni mówili o sobie tak: Pomorzanie, Kaszubi, nie jesteśmy ani tacy, ani tacy.
Niektórzy mówili, że są po prostu miejscowi, tutejsi, to różnie to bywało, no ale w każdym razie, prawda jest taka historyczna taka, że tutaj kiedyś mieszkali Słowianie, to tego nikt nie może zaprzeczyć, tu są ślady Słowian, tu na tym mieście Kołobrzeg tego takie ślady, jak mi wiadomo, znaleziono.
Ale tutaj, przepraszam, że wejdę w słowo, tutaj są ślady wszystkich. Tutaj byli również Wikingowie, tutaj byli Brandenburczycy, tutaj byli Szwedzi, tutaj byli Rosjanie, wszyscy tutaj byli.
Owszem, no ale Wikingów już nie ma, no byli też Francuzi, prawda, jak będziemy...
Ale nie zdobyli, nie udało im się, ale tylko dlatego, że pokój w Tylży to uniemożliwił.
Ale Jako Polaka obowiązuje mnie walka o polską rację stanu i bronienie tej racji stanu. Tak to właśnie tutaj w tej myśli politycznej narodowej, tej Dmowskiego, Pomorze zawsze odgrywało ogromną rolę i on zawsze podkreśla, że jeżeli nie odzyskamy Pomorza, to Polska nigdy na dłuższą metę nie będzie państwem wolnym i niepodległym. I zawsze w swojej myśli politycznej powtarzał, że granica Polski musi być na Odrze i Nysie. Jeżeli nie odepchniemy żywiołu niemieckiego, ten żywioł niemiecki będzie stale tu parł w tą stronę, bo parł. Chociaż nie jest takim do końca słusznym poglądem, że tu Niemcy panowali 600 lat. Niemcy tu dopiero 620 roku tutaj byli, a wcześniej były różne księstwa. Te ziemie przychodziły z różnych rąk. Duńczyków, Szwedów, jakieś niepodległe księstewka, Brandenburczyków, także tutaj tych gospodarzy tych ziem było bardzo dużo.
Brandenburczyków.
Zawsze jednak mieszkali tutaj ci ludzie tutejsi i sporo zawsze było Słowian, bo według tych różnych ustaleń najnowszych to przecież ci Kaszubi, którzy tutaj żyją, to są potomkami tych właśnie spychanych.
No ale jak się spyta pan Kaszuba, czy on jest Słowianinem, to raczej on panu nie odpowie twierdząco.
To jest bardzo różnie, to nie tak. Ja znam Kaszubów, którzy obecnie jest taka moda wśród młodych, prawda, że oni
Ja słyszałem, że oni mi zawsze mówili Kaszebę, jestem Kaszebę.
Kaszebę muszę sachnąć. To ja ich bardzo dobrze znam Kaszubów, bo się z nimi przyjaźniłem, z tymi liderami ich jeszcze w latach 80. się poznałem. Oni już nie żyją oczywiście. Ci najmłodsi usiłują tworzyć swój naród. Po prostu niektórzy jest ani niemieckim, ani polskim, ani słowiańskim, ani w ogóle, tylko jest kaszubskim. Ale prawda jest taka, że wszyscy ci Kaszubi, którzy mieszkali tu pod zaborami, zawsze parli, dążyli do Polski. Wszyscy ci królowie kaszubscy, który właśnie ja te w książce wymieniam, zresztą tutaj są ci badacze kołobrzescy robili to samo, prawda, nie trzeba, są wymieniani właśnie, że ci Kaszubi, którzy no, poczywali więź Polski, zawsze o tą Polskę walczyli i zawsze no, starali się tą Polską żyć, także tutaj dzięki tym Kaszubom właśnie Polska miała jakieś takie prawa do odzyskania Pomorza Gdańskiego. Nie było tam plebiscytu, tylko po prostu te ziemie zostały zajęte, także tutaj i ci Kaszubi również, co trzeba podkreślić, za tą polskość płacili ogromną cenę, bo przecież w okresie, kiedy Niemcy właśnie zajęli Pomorze, to Pomorze, jak my mówimy gdańskie, prawda, to czyli to od Wisły do Pomorza Zachodniego, zapłacili ogromną cenę, tam były ogromne zbrodnie, o których się zapomina. Zapomina się o Piaśnicy, gdzie tam jest około 15 tysięcy tych zamordowanych inteligencji tej kaszubskiej, co najmniej 15 tysięcy, bo tam prawdopodobnie było więcej, ale one groby były przekopywane przez Niemców, likwidowane. Takich miejsc straceń było co najmniej 4, w których zamordowano 60 tysięcy ludzi. 60 tysięcy Kaszubów za to tylko, że się uznawali za Polaków, że działali na rzecz Polski. W filmie Kamerdyner tam jest taki, pokazane to jest jakoś tam w tym, że on był niby się uważali za Kaszubów, ale Niemcy traktowali wszystkich jako Polaków. Jeżeli nie uważa się za Niemca, to jest wrogiem.
Wróćmy może na bliżej Kołobrzegu i do pana książki. Kołobrzeg przewija się tam dosyć często i też często w kontekście rugowania polskości te tereny, tak? Rugowania przez Niemców, wykorzeniania od czasów bismarckowskich, tak? Przynajmniej wszelkich przejawów dążenia, nawet nie do separatyzmu, ale krzewienia polskości, czy też używania polskiego języka, jakiejkolwiek tak naprawdę narodowej inności poza tą pruską.
No Niemcy po zajęciu tych terenów, właśnie szczególnie w okresie Bismarcka, w okresie w XIX wieku, też widzieli, że żywioł polski się podnosi głowę, o tak można powiedzieć, więc należy go zdusić w kolebce, żeby on się nie odrodził. Wszystkich trzeba likwidować, wsadzać do więzień, żeby tutaj nie powstała żadna jakaś irredenta polska, która byłaby w stanie wznieść jakieś powstanie, jakieś takie zagrozić pruskiemu panowaniu.
No i słusznie.
No, tutaj no, najbliżej to Polacy byli tylko na ziemi złotowskiej, gdzie bronili się dość skutecznie, ale i tak mimo połowa powiatu tylko była zamieszkana przez Polaków, a ta drugą połowę zajęli Niemcy i też ich bardzo skutecznie germanizowali, ale mimo to ci Polacy w Złotowie przetrzymali cały okres tej, dzięki Związku Polakom w Niemczech, przetrzymali. Byli również Polacy, co o czym źródła nie wspominałem, duże skupisko Polaków w Szczecinie na przykład trwało. Bardzo duże, wbrew pozorom. Nawet jak teraz właśnie piszę następną książkę o Szczecinie, o tym okresie właśnie podobnym w tym czasu okresie, który jest Pomorze, tam o Szczecinie jest bardzo mało informacji. Celowo, ponieważ o Szczecinie będzie osobna książka podobnej wielkości. I tam ze zdumieniem odkryłem, że w Szczecinie mieszkała bardzo duża Polonia, którzy nie była Polonia, to byli ludzie, którzy żyli tam od pokoleń, uważali się za Polaków i tworzyli dość znaczne skupisko polskie. Był tam kościół katolicki, do którego należy, do tej wspólnoty należeli tylko praktycznie Polacy, bo tutaj na Pomorzu Niemcy wprowadzali obowiązkowe te wyznanie protestanckie, także tutaj kto był protestantem, wiadomo, że był z reguły Niemcem. Kto był katolikiem, to już było pytanie, czy on jest Polakiem, czy on jest Kaszubem, czy jest kimkolwiek innym. Także tutaj Kościół też również odgrywa taką rolę pozytywną w podtrzymywaniu polskości.
Jest szansa, żeby na tych terenach, na Pomorzu, na dłuższą metę zapanował pokój, czy my jesteśmy tak zdeterminowani położeniem geograficznym, że tutaj zawsze będzie się katalizował jakiś konflikt? Trudne pytanie, wiem.
No to jest pytanie <laughs> bardzo trudne. Tutaj ja uważam, że z niepokojem na przykład stwierdzam, że tutaj z Kołobrzegu wywędrowało wojsko polskie, że go tu praktycznie nie ma. Pierwszy raz, gdy przyjechałem do Kołobrzegu, to było lata 80., zobaczyłem, że w porcie stoi flotylla elegancki, tam 6 kutrów stała rakietowych, że przed portem stał strażnik z WOP-u, że nie, i tak dalej, że tu Można było patrole wojskowe spotkać. A teraz wszystko się to rozpłynęło, nie ma wojska. To uważam, że to jest błąd. Wojsko polskie na Pomorzu powinno być stale obecne i stale tą polską rację stanu podkreślić i racji polskiej bronić.
A teraz na koniec może jeszcze chciałbym, żeby pan się zwrócił do czytelników i odpowiedział, dlaczego warto pana książkę przeczytać.
Jeżeli interesujecie się Pomorzem, swoją ziemią rodzinną, w tym również Kołobrzegu, bo o tym Kołobrzegu też jest tam wiele informacji podanych. Kołobrzeg w tej mojej książce jest takim zwornikiem, tak można powiedzieć. Jest centralnym miastem, które w ogóle Pomorze Polskie się zaczyna, bo tu zaczyna działać i Mieszko, i Chrobry. Polska na Pomorzu zaczęła się od Kołobrzegu. I ta Polska powinna dalej tu trwać. Są wszystkie fakty o historii, takie najistotniejsze, najważniejsze dla polskości w Kołobrzegu, relacji z Niemcami i jednocześnie w tej książce jest sporo informacji o ostatnich tych dziejach, czyli kiedy pierwsza armia Wojska Polskiego zdobyła ten Kołobrzeg i tutaj trzeba też podkreślić dobrą wolę władz, że też zachowała pamięć o tych żołnierzach, że tutaj pomników się nie niszczy, nie wysadza, tych płyt się nie usuwa, prawda, które przypominają, że to zrobili żołnierze Wojska Polskiego. Także ta książka, którą ja napisałem, tam jest dedykacja dowódcom, oficerom, podoficerom i żołnierzom Wojska Polskiego, pierwszej Armii Wojska Polskiego, którzy zdobyli to miasto dla Polski. I o nich się powinno pamiętać i czcić.
Radio Kołobrzeg 90 20 FM.